Przedłużono termin przetargu na budowę stadionu Sandecji. Pierwotnie miał zostać rozstrzygnięty 11 września, jednak ze względu na dużą ilość pytań od wykonawców termin przesunięto do 7 października.
Ze względu na charakter tych pytań, a także kluczowe według nas ich znaczenie dla całego postępowania przetargowego, podjęliśmy decyzję, iż odpowiemy na wszystkie pytania, które zostały zadane do dnia 18 września tego roku. Z dwóch przyczyn. Przede wszystkim zależy nam na tym, aby wykonawcy prawidłowo skalkulowali wartość zamówienia bez zbędnych ryzyk. Drugim takim argumentem świadczącym o tym, że powinniśmy udzielić odpowiedzi na te pytania jest, czego byśmy oczywiście nie chcieli, na przykład rezygnacja danego wykonawcy z udziału w postępowaniu przetargowym. Co nie jest naszym celem? Naszym celem głównie jest zapewnienie dużej konkurencyjności całego postępowania przetargowego, a także tego, aby ceny były prawidłowo skalkulowane przez wykonawców.
Stadion ma powstać w formule zaprojektuj, wybuduj. Miasto chce na inwestycje zaciągnąć kredyt. Plac budowy ma zostać przekazany wykonawcy jeszcze w tym roku.
Pieniądze lubią ciszę, ale mogę zapewnić, szanowni państwo, że finansowanie jest zabezpieczone na budowę tego stadionu. No nie mogę powiedzieć na chwilę obecną, dopóki nie podpiszemy umowy, co może się stać niebawem, jak dojdziemy z wszystkimi warunkami do porozumienia. Ale nie ogłaszalibyśmy przetargu, gdybyśmy nie wiedzieli, że finansowanie jest zapewnione.
Mówimy o kredytowaniu czy o inwestorze?
O kredytowaniu.
Zastępca prezydenta Artur Bochenek poinformował także, że Sandecja ma nowego prezesa. Został nim Paweł Cieślicki,